Hej, hej, tu Kaśka z kanału Fiordy to mi z reki jadły. Widzicie, chcę nagrywać jak idę, ale jestem bez statywu i mi się będzie trzęsło telefonik, więc się zatrzymam. Jestem, <laughs> jak widać, na spacerku z Luną, z pożyczoną psinką. Witam Was w moim kolejnym filmiku. Ja teraz dogrywam powitanie do filmiku, który mam zamiar tutaj zmontować i Wam pokazać, bo akurat trafiła mi się w zeszłym tygodniu delegacja i przyjeżdżałam przez, miałam nocleg w bardzo fajnym miejscu, które polecam. Oczywiście w sezonie, bo jesienią i, i teraz, jak już zima się zbliża, to jest, no też może być fajnie i, i czarująco, no ale jak szaro i zimno, no to jednak nieciekawie bywa. A miejsce nazywa się Gudvangen. To jest malusieńka miejscowość, gdzie jest raptem, <laughs> o, pokazuję okolice moje, gdzie, gdzie jest raptem sto tysięcy, nie, jakie sto tysięcy, sto mieszkańców. sto tysięcy to z turystami w sezonie. Więc właśnie taki bardzo, bardzo oblegany punkt turystyczny. Gudvangen to ja to tłumaczę jako boskie miejsce. Ale żeby tam dojechać, to musiałam przejechać, słuchajcie, przez najdłuższy, o tutaj się odwrócę, żeby rzekę było widać, o tak stanę, przez najdłuższy tunel na świecie. I to jest Lærdalstunnelen, właśnie w moim województwie, daleko nie mam. I on ma dwadzieścia cztery i pół kilometra. Podają dwadzieścia pięć, no ale ma dwadzieścia cztery i pół. Yy, No, polecam, żeby się przejechać, ale tak szczerze mówiąc, oprócz tych, oprócz tego, że to jest najdłuższy tunel na świecie, no to, to nic nadzwyczajnego. Ma trzy takie y, zatoczki, to się po norwesku nazywa lume, ze światłami właśnie i te światła, no to to jest, jak ktoś pierwszy raz jedzie i nie widział czegoś takiego, no to to jest fascynujące. Dla mnie też na początku było. Teraz tam się nie można zatrzymywać, bo, bo dochodziło do niebezpiecznych sytuacji, jak turystów kilka tam się czy kilkanaście samochodów zatrzyma, żeby zdjęcia robić. A te światła mają na celu yy, sprawić to, żeby, żeby kierowcy nie zasypiali po prostu. Rzeczka jeszcze raz. No mnie to troszkę rozbudza, jak jadę. Te światła są niebieskie, to ma, to ma y, udawać, że, że jedzie się przez lodowiec, a te żółte to mają pokazywać y, albo udawać słońce y, na horyzoncie.
Pokażę Wam i zastanawiam mnie, czy Wam to się spodoba. Wiem, że w kilku tunelach w Norwegii, albo nawet i kilkunastu już też takie światła wprowadzili. No jest to potrzebne, jak się jedzie przez prawie dwadzieścia pięć kilometrów. Te światła są umieszczone co sześć kilometrów, czyli akurat w tym tunelu są dwa takie. W następnym, którym przejeżdżałam, to jedenastokilometrowy Gudvangen tunel, to tam było jedno takie tylko. No cóż, zapraszam i życzę miłego dnia. Hej, hej. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Gudvangen. Właśnie pokazuję Wam, jakie tu są dramatyczne okoliczności przyrody. Dramatyczne, bo często kamienie z takich wysokich gór spadają. Tam przede mną widzicie wioskę wikingów. To jest cały rok otwarte, ale akurat od dziesiątej trzydzieści dzisiaj, więc ja, ja nie mam czasu, niestety, ale zamierzam w lecie z dzieciakami przyjechać, to się <laughs> to nagram coś innego. A tutaj widzicie, turystyczna, turystyczna mieścina, znaczy nawet nie mieścina, bo tutaj jest sto mieszkańców tylko, zdaje się, ale co tutaj jest? Wszędzie jakieś biznesy, kamienie tutaj. O, no widzicie. Wiatraki im przeszkadzają, ale takie coś w centrum nie. No dobra. Tak.
Jest ładnie, tutaj w sezonie to jest mnóstwo ludzi, wczoraj jakichś turystów też było, ale w samym hoteliku, o to wam pokażę, tam w środku, znaczy w samym centrum e, ekraniku, e, hotel, w którym ja nocowałam, może być. Nocowałam i w gorszych, i w lepszych. Dla mnie najważniejsze jest, żeby była ciepła woda i w miarę miękkie łóżko. Tu jest most właśnie. On jest oświetlony fajnie w nocy, także ładnie to wygląda. A tutaj właśnie wioseczka wikingów. Tutaj można zjeść obiady, kupić różne suweniry drogie. Ja wczoraj coś tam kupiłam dla dzieciaków magnesy. Mimo że dzieciaki norweskie to ich nie rusza, no ale zawsze, zawsze coś tam fajnie jest przywieźć. No to na przykład cenę wam podam, że magnes taki przedstawiający wikingo trolla osiemdziesiąt dziewięć koron, a swetry, no to jest od, są swetry tutaj ładne, od tysiąca sześciuset do dwóch i pół tysiąca koron. A patrzcie na te góry. O tutaj jakiego wikinga w centrum walnęli. No to takie większe ode mnie, to ze dwa metry ma. Nie wiem, czy to jest koń, czy smok. Z tych czasów wikingów, no to smoków używali. <laughs> Nie żeby na nich jeździć, ale jako symboli. To miało chronić przed złymi mocami. <laughs> Jeździć na smokach, Boże. No, tu jest napisane Njord Gudvangen.
Gudvangen to można przetłumaczyć jako, ja tak sobie przetłumaczę, boskie miejsce, bo Gud to jest Bóg, Vangen to w niektórych, w niektórych tłumaczeniach znalazłam, że Vangen to jest miejsce nad wodą, w innych jako łąka, a mi się podoba boskie miejsce. Może i tak kiedyś było. No w lecie na pewno jest tutaj przepięknie. Papa. Hotel taki. Tam dalej w tle jest restauracja i sklep z pamiątkami. Drogie. No wiecie, ja, ja tutaj się w reklamowanie nie bawię. Jeszcze tylko wam pokażę. Tam jest jeszcze jakieś kampingi. Kempingi trzeba powiedzieć tak. Kemping i tak dalej. Wiecie co, tyłka nie urywa, że tak powiem. Trochę mi dziwnie jest, ale właśnie jadłam śniadanie niedawno i jestem, jestem zawiedziona, bo mi dali surowy, surowe jajka i surowy bekon. Takie to było jakieś zimne i połowicznie zrobione. No, gości cztery sztuki, więc mogli się postarać. No ale niech będzie. Cena za nocleg w takim pokoju dwuosobowym, najtańszą jaką ja na stronie znalazłam, to było tysiąc trzysta koron z hakiem. No, no cena norweska, ale jak mus to mus. Można pewnie znaleźć taniej na kempingu, ale ja właśnie chcę, żeby było ze śniadaniem tym razem. A w tle góry i wiecie, te góry było z okna widać, znaczy z okna, sufit jest oszklony. Także wiecie co, w lecie, w lecie może niekoniecznie jak chce się spać, bo tutaj jest długo jasno, ale tak już jesienią, no, jeszcze jakby się trafiła Aurora Borealis, czyli zorza polarna, no to bosko. Pa, pa.